Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na specjalny odcinek walentynkowy. Nie będziemy jednak rozmawiać na temat romansów, nie będzie też o książkach z wątkami romantycznymi, bo o tym wszystkim już było. Dzisiaj porozmawiamy sobie o moich celebrity crushach, a dokładniej nie tyle o nich porozmawiamy, co poczytam tak jak oni. To jest taka moja walentynkowa wariacja na temat filmów z cyklu Czytam Jak, tylko tym razem nie booktuber, nie jakiś recenzent, nie autor, tylko trzech przystojnych panów i dopasowane do nich książki. Oczywiście dopasowane na zasadzie w pewnym sensie luźnych skojarzeń, nie traktujmy tego jakoś bardzo poważnie. To jest taka moja książkowa randka w ciemno. Na koniec powinno wyjść, kto jest takim moim ultimate crushem na podstawie gustu czytelniczego. Wybrałam sobie trzech panów, dopasowałam do nich książki na bazie mniej lub bardziej ścisłych skojarzeń i doszłam w ogóle do wniosku, słuchajcie, że jestem po pierwsze bardzo stała w uczuciach, bo to są wieloletnie crushe. To nie są crushe z ostatnich tygodni czy miesięcy, tylko autentycznie wieloletnie. A drugi wniosek jest taki, że mam bardzo stały gust i zawsze podoba mi się ten sam typ faceta. Kandydat numer jeden, słuchajcie, to jest Brendon Urie z Panic at the Disco. Ja jak byłam dziecięciem, pacholęciem w wieku mniej więcej gimnazjalnym, to to był ten moment, kiedy szczytem buntu i rebelii było słuchanie zespołów typu My Chemical Romance, Fall Out Boy, Blink sto osiemdziesiąt dwa i właśnie Panic at the Disco na przykład. To się wtedy wydawało takie bardzo punk rockowe, trochę emo. To był ten etap mniej więcej, kiedy w modzie były biało-czarne rękawiczki z poucinanymi palcami, łańcuchy, ćwieki i tak dalej. Tak Kat chodziła w takim właśnie wydaniu. Ten crush związany z Brendonem utrzymał mi się do dzisiaj. Oczywiście już wiecie, dzisiaj nie podchodzę do tego na zasadzie buntu i rebelii, tylko po prostu doceniam muzykę, szczególnie za ostatni album i w ogóle bardzo lubię, słucham nadal do dzisiaj. Nie wyobrażacie sobie mojego rozczarowania, kiedy miałam już kupione bilety na koncert Paników do Berlina parę lat temu. Mieliśmy w ogóle kupione bilety, mieliśmy jechać całą ekipą i zmieniła się data koncertu. Okazało się, że zbiega się w czasie z koncertem Shawna Mendesa w Polsce, więc pojechałam na koncert Shawna, nie pojechałam do Berlina i po tym koncercie Shawna zdecydowanie potem żałowałam, że wybrałam jednak ten koncert, a nie tamten, no ale wiecie, zawsze coś trzeba wybrać, coś trzeba stracić. Także moi znajomi pojechali, świetnie się bawili i w ogóle było super, a ja do dzisiaj gdzieś tam trochę w serduszku opłakuję. Jeżeli chodzi o książki, które w jakiś sposób z Brendonem mogą być związane, to miałam pewien problem. To znaczy w żadnym chyba wywiadzie nie natknęłam się na w miarę aktualną przynajmniej informację o tym, jaką książkę lubi, jaką książkę czytał, jaką książkę poleca, no po prostu nie ma informacji książkowych. Więc w wyborze książki kierowałam się artykułem o literackich nawiązaniach w muzyce zespołów rockowych i tam Panic at the Disco, szczególnie ich ta wczesna dyskografia, była powiązana z twórczością Chucka Palahniuka. Szczególnie w kontekście właśnie tych pierwszych płyt wymieniana była książka Invisible Monsters. Ja akurat do tej książki dotrzeć nie mogłam. Ona chyba się ukazała parę lat temu w Polsce, chyba jako Niewidzialne potwory, ale to już było lata temu. W żadnej bibliotece w pobliżu nie mogłam tej książki znaleźć, nie mogłam też znaleźć wersji elektronicznej. W związku z tym wybrałam inną książkę tego autora, która jest, mam wrażenie, bardziej kultowa, bardziej klasyczna i której jeszcze do tej pory nie miałam okazji czytać. Nie miałam też wcześniej okazji oglądać filmu, więc to spotkanie z Fight Clubem było moim pierwszym zetknięciem się z tą historią. Mówię w czasie przeszłym, bo już książkę przeczytałam i zaraz Wam będę o niej opowiadać. Mój crush numer dwa, również crush wieloletni, do którego kiedyś trochę było się wstyd przyznać, to słuchajcie, Dawid Kwiatkowski. Trzymamy się tematów muzycznych, trzymamy się ładnych panów i tak, i kiedyś słuchałam Dawida Kwiatkowskiego zupełnie jakby nieironicznie. Naprawdę pamiętam początki jego kariery. Pamiętam, że chyba jak wydawał swoją pierwszą płytę, to ja wtedy byłam na pierwszym roku studiów, jak się nie mylę, i szłam na pierwszą sesję z Biegnijmy w słuchawkach, wiecie, nastawiając się pozytywnie. Tylko że wtedy przyznawanie się do tego, że słuchało się Kwiatkowskiego, było takim lekkim poziomem cringe'u. Jednak to było takie lekkie zażenowanie, wiecie, była ta etykietka polskiego Biebera i tak dalej, i tak dalej. Na szczęście po latach mój crush się utrzymuje i nie jest to już cringe'owe, żeby się do tego przyznać. Był rebranding, była zmiana wizerunku, była zmiana rodzaju muzyki, zmiana managementu, wytwórni i w ogóle. I faktycznie ta dzisiejsza odsłona Dawida Kwiatkowskiego to jest taki artysta pełną gębą. I nie dość, że się go dobrze słucha w wydaniu muzycznym, to mam wrażenie, że jak czytam wywiady, czy słucham właśnie jakichś podcastów z nim, to to jest w ogóle bardzo poukładany, taki normalny człowiek. A przynajmniej tak się wydaje właśnie z tych wszystkich przekazów medialnych. I z tych właśnie przekazów medialnych próbowałam czerpać informacje na temat jakiejś książki. I ja nie rozumiem, dlaczego nikt w Polsce, przeprowadzając wywiady właśnie z różnymi gwiazdami, nie pyta o to, co ostatnio czytały. Prześledziłam te wszystkie wywiady, te przekazy medialne, nie znalazłam żadnego powiązania Dawida z książkami. Przejrzałam, słuchajcie, nawet jego Instagrama, żeby zobaczyć, czy gdzieś na zdjęciu nie pojawia się w tle jakaś książka. Nie znalazłam nic, więc postawiłam na książkę, którą jest nadzieja, że czytał. Mianowicie chodzi o książkę Flower jak kwiat i tutaj wiążę tą książkę z nim, ponieważ na właściwym wydaniu, nie na tym akurat, bo to jest wersja recenzencka, na górze jest jego polecajka. Także jest duża szansa, że książkę faktycznie przeczytał, albo że ktoś napisał tą polecajkę za niego, a on się pod tym po prostu podpisał. Nie wnikam, czy faktycznie książkę czytał, czy nie, natomiast to jest jedyny tytuł, który w jakikolwiek sposób mogłam do Dawida przykleić, więc przyklejam na zasadzie bardzo luźnego skojarzenia i niech to będzie ta jego książka. I ostatni kandydat do tytułu Ultimate Celebrity Crush Cat dwa tysiące dwadzieścia dwa to jest takie połączenie spojrzenia jak lód i uśmiechu, który ma czterysta watów, czyli Maciek Radel. I nie, żebym tutaj, wiecie, obejrzała dwa razy Kinky Boots i już po prostu sobie coś wkręciła. Absolutnie nie. Wracamy tutaj, słuchajcie, znowu do czasów, kiedy dziecięciem, pacholęciem byłam i kiedy w T V N-ie leciał taki serial Brzydula. Ja w ogóle ten serial uwielbiałam. Na któreś święta zażyczyłam sobie w ogóle takiej książki, jakby pamiętnika Brzyduli. Było kiedyś coś takiego i nadal tą książkę gdzieś chyba mam.
Naprawdę mi się ten serial bardzo wtedy podobał, no i wypatrzyłam sobie wtedy takiego ładnego chłopaka. Później na parę lat ten ładny chłopak z Brzyduli gdzieś mi zniknął z radaru i wrócił kilka lat później, kiedy dowiedziałam się, że w Polsce jest wystawiane Kinky Boots. Wiecie, sprawdziłam sobie obsadę i patrzę, hmm, znajome nazwisko. Wygooglowałam sobie to znajome nazwisko i zobaczyłam, że ten ładny chłopak z Brzyduli to teraz wygląda tak. I tak jak Kat, szesnasto-siedemnastoletnia oglądająca Brzydulę, miała takie no fajne, fajne, tak dekadę później Kat prawie trzydziestoletnia też ma takie no fajne, fajne. I tak jak w przypadku poprzednich bohaterów miałam problem z wyborem jakiejś książki, którą można by było jakoś wprost do nich dopasować, tak w tym przypadku miałam klęskę urodzaju, ponieważ Maciek jest nie tylko aktorem teatralnym, filmowym, serialowym, ale też lektorem. Lektorem audiobooków między innymi, w związku z tym nie tylko gdzieś tam na Instagramie te zdjęcia z książkami się przewijają i faktycznie jest to w końcu ktoś, kto nie ukrywa, że czyta, a takich ludzi lubimy, no to faktycznie tego swojego głosu użycza wielu historiom. Oczywiście ja kilku audiobooków w jego wykonaniu słuchałam i najprościej byłoby po prostu wybrać kolejny tytuł, z którym jeszcze nie miałam do czynienia. Natomiast postanowiłam pójść o krok dalej i wybrać taką książkę, której udzielił nie tylko głosu, ale również twarzy. Bo jeżeli kojarzycie książkę Gabriel Jennifer L. Armentrout, to na okładce jest właśnie Maciek Radel. Początkowo jak widziałam tę okładkę, to myślałam sobie, no znaleźli gościa, który wygląda wypisz, wymaluj jak on. I dopiero potem, wiecie, pogooglowałam trochę, podowiadywałam się i okazało się, że to jest faktycznie on. Polskie okładki, muszę to powiedzieć, są dużo lepsze od okładek oryginalnych. A w związku z tym, że wcześniej tej książki nie czytałam, teraz to nadrobiłam i zaraz Wam opowiem o wrażeniach. Najpierw jednak wróćmy do kandydata numer jeden, czyli do Brendona i do książki, którą czytałam przez niego w pewnym sensie, czyli do Fight Clubu. Tak jak Wam mówiłam, ja wcześniej nie miałam styczności z tą historią. Oczywiście obiło mi się o uszy, że pierwsza zasada Fight Clubu to nie rozmawiać o Fight Clubie. Jakby zna to każdy bez znajomości samej tej historii i wydawało mi się, że to będzie po prostu naparzanka. No jakaś, nie wiem, książka o walkach ulicznych, walkach w klatce, walkach na ringu, jakieś nielegalne walki, generalnie naparzanka. W rzeczywistości naparzanka jest mm, na minimalnej ilości stron, absolutnie minimalnej. Jak się dowiedziałam w ogóle z przedmowy, bo książkę czytałam po angielsku, tutaj jest nowa przedmowa autora i w tej przedmowie jest właśnie ujęte, że początkowo Fight Club to było opowiadanie mające siedem stron, które teraz jest którymś tam z rozdziałów całej tej historii. Reszta została dopowiedziana później, obudowane to opowiadanie zostało resztą historii. I faktycznie w tym opowiadaniu, które potem stało się rozdziałem, jest ta esencja, czyli Fight Club, czyli naparzanie i tak dalej, ale sama książka jest o czymś zdecydowanie innym. Ale czy jestem Wam w stanie po lekturze powiedzieć, o czym to jest książka?
Niestety nie. To znaczy, teoretycznie rozumiem jej wielowątkowość i teoretycznie rozumiem, że to jest pewnego rodzaju satyra na współczesny obraz mężczyzny, między innymi z takimi interpretacjami można się spotkać w internecie. Ja miałam takie wrażenie, że czytam pięć różnych historii wrzuconych do blendera i wylanych na karty jednej powieści. To jest tak dziwne, to jest tak chaotyczne, tak konstrukcyjnie jakoś dziwnie zrobione, że ja nie byłam się w stanie skupić na tym, co właściwie czytam, bo bolała mnie głowa od tego chaosu. Nie jestem Wam w stanie opowiedzieć chronologicznie o wydarzeniach, bo niby wiem, jakie elementy tutaj były kluczowe, ale nie umiem ich poukładać jakoś chronologicznie i powiedzieć, co było najpierw, co było później i co się z czym wiązało w jakiś sposób. Tutaj mamy takiego anonimowego narratora, pierwszoplanową postać, głównego bohatera, który opowiada o pewnych wydarzeniach i o swoich relacjach z pewnymi ludźmi, natomiast to jest strasznie chaotyczne i strasznie dziwne. Ten chaos oczywiście jest uzasadniony plot twistem, który pojawia się na końcu. Ja ten plot twist przewidziałam wcześniej, bo wyłapałam pewne wskazówki, wyłapałam pewne elementy, które może nie tyle naprowadzały mnie na ten plot twist, co powodowały zastanowienie się nad tym, co czytam. Wiecie, napotykałam kolejne wskazówki i zastanawiałam się, że coś mi się tutaj nie skleja, coś jest po prostu nie tak i gdzieś połączenie tych wszystkich wskazówek doprowadziło mnie do tego plot twistu. Plot twistu, który podobno lepiej wychodzi w filmie. To znaczy, tak jak mówię, nie widziałam, natomiast opieram się na opiniach osób, które widziały, że tam realizacja tego za pośrednictwem środków wizualnych jest lepsza niż realizacja książkowa. Książkowo ja doceniam pomysł, doceniam konstrukcję i doceniam jakby w ogóle stworzenie czegoś tak dziwnego. Natomiast fabularnie nie jestem w stanie tej książki docenić, nie jestem w stanie powiedzieć, że to była dobra lektura. Jedyne co, no to po lekturze cieszę się, że mam tego klasyka za sobą, że teraz jak ktoś będzie mówił o Fight Clubie, to ja już nie będę się zastanawiała, że a, to jakaś pewnie tam naparzanka, tylko będę wiedziała, że ta historia to coś więcej niż ta naparzanka, ale w sumie do końca nadal nie wiem co. Dziwne, niepokojące, chaotyczne. Cieszę się, że zaliczyłam, ale nie żeby to była jakaś wybitna lektura. Także jakbym miała Brendona na tej podstawie oceniać, na podstawie książki, którą on rzekomo lubi i autora, którego rzekomo lubi, no to tak, wiecie, sześć na dziesięć max. Za pomysł, za konstrukcję, ale nie za ogólną kreację. Dużo, dużo gorzej wypadła książka Flower jak kwiat z inspiracji Dawida Kwiatkowskiego. Tak jak Wam mówiłam, ja na tym egzemplarzu nie mam tej informacji, co on dokładnie tutaj napisał, ale pamiętam, że widziałam, że to było coś w deseń, że dawno nie czytał tak dobrej książki, że wciągające i tak dalej, i tak dalej. I ja się szczerze mówiąc naprawdę zastanawiam, co on w tej historii widział, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo średni fanfic. Tutaj mamy dziewczynę, która jest właściwie taką trochę szarą myszką, postanawia sobie, że skupia się na swojej karierze, na swojej przyszłości i chce być Pierwszą dziewczyną w swojej rodzinie, której udaje się coś osiągnąć, która nie zachodzi w ciążę w młodym wieku i nie rujnuje jej to życia, nazwijmy to w ten sposób. Ona ma swój cel, do niego chce dążyć i facetów absolutnie skreśla w tym procesie. Nie ma dla nich miejsca po prostu w jej życiu. I tak jest do momentu, aż nie poznaje chłopaka imieniem Tate, który przychodzi do niej do kwiaciarni. Początkowo tam, wiecie, kupuje jakieś kwiaty, potem wysyła jej te kwiaty i właściwie zaczynają trochę stalkować, nie będąc jednocześnie szczerym względem tego, kim tak naprawdę jest. Tyle jeśli chodzi o to, co mogę Wam powiedzieć bezspoilerowo, natomiast spoilerując, e, oczywiście Tate jest znanym piosenkarzem, który gdzieś tam ją wypatrzył e, i potem ujęło go to, że ona nie zwraca na niego uwagi jako na piosenkarza, e, tylko go traktuje jako normalnego człowieka. Ale jednocześnie ich relacja jest dziwna, bo to on ustala zasady i jest takie, nie zrobimy nic więcej niż to, na co ja ci pozwolę, ale jednocześnie e, zabiorę cię gdzieś ze sobą do Nowego Jorku, albo zabiorę cię ze sobą do, nie wiem, fryzjera gwiazd na przykład i na mały kopciuszkowy makeover, żeby pokazać ci, jak może to życie wyglądać, ale jednocześnie nie do końca cię do niego dopuszczę. Jakby to było bardzo, bardzo, bardzo dziwne i takie naprawdę, naprawdę fanfikowe. Mam wrażenie, że spokojnie takie coś mogłabym przeczytać dziesięć lat temu na Wattpadzie, a książka taka stara nie jest, bo ona się chyba ukazała w dwa tysiące siedemnastym roku. No więc okej, pięć lat minęło, natomiast y, nic w tej książce nie ma oryginalnego. Ani konceptu, ani kreacji postaci, y, ani nawet tego, że ta bohaterka, wiecie, nie zawsze daje się podejść, nie zawsze daje się po raz enty przeprosić. Finalnie niestety to jest przewidywalne i bolesne aż w czytaniu, y, że bohaterka, która ma tak silne postanowienie na początku, tak silne wartości, tak silną wizję na przyszłość, odrzuca tą wizję dla faceta. Nie żeby to było coś złego i nie żebym ja to krytykowała tak życiowo, ale w tej książce akurat dla niej było tak ważne, żeby się usamodzielnić, żeby nie iść w ślady swojej rodziny, żeby zbudować jakby przyszłość sama dla siebie, w oparciu o własne cele, wartości i tak dalej. Ona tak łatwo z tego rezygnuje, że to po prostu boli. Jasne, że w którymś momencie to jej zastanawianie się przekształca się w taką dyskusję na temat tego, czy to, o czym ona marzy, to jest faktycznie to, o czym ona marzy, czy to jest takie narzucony jakiś pewien konstrukt, który ona przyjmuje, bo wie, że w takiej roli będzie jej dobrze w życiu. Czyli tak jak nieraz się myśli, wiecie, no zostań lekarzem, czy prawnikiem, czy architektem, bo to są pewne zawody, które przyniosą ci dobrą przyszłość, dobrą karierę, dobre pieniądze, stabilizację, et cetera. I tutaj mamy niby ten wątek poruszony, ale on jest tak zmarginalizowany w obliczu tych wszystkich dram i tego schodzenia się i rozchodzenia się i schodzenia się i rozchodzenia, że naprawdę nie wiem, jak o tej historii można powiedzieć, że jest dobra i że jest, wiecie, najlepszym, co się w ostatnim czasie czytało. Chyba że czytało się stosunkowo niewiele, no to może w takiej sytuacji tak.
Obstawiam, ale to tylko są moje przypuszczenia, że po prostu tutaj ta polecajka wynikała z faktu, że mamy Kwiatkowskiego, książkę Jak kwiat, tutaj mamy piosenkarza celebrytę, tu mieliśmy piosenkarza celebrytę w sumie na szczycie swojej kariery, przynajmniej w tamtym etapie, no bo dwa tysiące siedemnasty to był ten moment, kiedy o Dawidzie było naprawdę głośno, więc myślę, że to raczej był ten czynnik, a nie to, że książka faktycznie tak bardzo mu się podobała. Jeżeli będzie jakaś sposobność przy okazji meet and greetów, to może zapytam o to, jaką książkę on faktycznie poleca, faktycznie lubi i faktycznie czytał, no bo nie chce mi się wierzyć, że to jest akurat ten tytuł. Jeżeli oceniać jego na podstawie tej książki, no to chyba tylko dwa na dziesięć. Za tą kopciuszkową wizję i fanfikową wizję i schodzenie się i rozchodzenie, które może dziesięć lat temu by mi przypadło do gustu, ale dzisiaj to już niestety nie jest to. No i ostatnia książka, czyli powieść z twarzą i głosem kandydata numer trzy, to Gabriel. Najpierw przeczytałam Lucyfera, żeby w ogóle zapoznać się z tą trylogią, bo Lucyfer to tom pierwszy, Gabriel tom drugi i tom trzeci to Devlin. Tego tomu jeszcze nie czytałam, ale na pewno to zrobię, co w pewnym sensie spoileruję już Wam to, co myślę na temat tej trylogii. Także najpierw przeczytałam Lucyfera, potem częściowo przeczytałam, a częściowo przesłuchałam Gabriela właśnie, bo nie mogłam sobie odmówić tej przyjemności posłuchania Maćka. I tu abstrahując od kraszy, nie kraszy, wiecie, podchodzę do tego w kategorii żartu. To, co na pewno żartem nie jest, to, że mogłabym go słuchać po prostu godzinami, czytałby mi cokolwiek i ja bym tego słuchała. To jest ten rodzaj głosu, który naprawdę mógłby mi czytać wyciąg z konta bankowego, bo byłoby to przyjemne. Także częściowo przeczytałam, częściowo przesłuchałam. Generalnie w całej trylogii mamy historię trójki braci Devenson, Lucjana, Gabriela i Devlina, na których mówi się Lucyfer, demon i diabeł. To są tacy, powiedziałabym, współcześni mafiozi, no to by było troszeczkę przegięcie, ale to są tacy bogaci, niebezpieczni faceci z tajemnicą, wokół których dzieją się dziwne rzeczy. Mieszkają, wiecie, w posiadłości, w której jest więcej pokoi niż jest im to potrzebne, mają jakąś tam służbę teoretycznie, która trochę się boi tego miejsca, w którym oni żyją. Nad tą posiadłością, nad tą rodziną w ogóle wisi jakaś klątwa, że kobiety, które wiążą się z mężczyznami tego rodu, popadają w szaleństwo albo umierają, tam się dzieją jakieś w ogóle dziwne rzeczy, wypadki, podejrzewane są kwestie paranormalne i tak dalej. No i każdy tom trylogii opowiada historię innego z braci. W pierwszym tomie jest Lucyfer i Julia, pielęgniarka wynajęta do opieki nad jego siostrą bliźniaczką, siostrą, która zniknęła i pojawiła się w tajemniczych okolicznościach. W drugim tomie natomiast mamy Gabriela, który jest bodajże najmłodszym z braci i mamy do pary, że tak powiem, do niego jego koleżankę czy przyjaciółkę z lat, no, szczenięcych, chciałoby się powiedzieć, chociaż między nimi jest dziesięć lat różnicy, więc kiedy ona była podlotkiem, no to on już był całkiem, wiecie, poważnym młodym mężczyzną, któremu nie powinny być w głowie takie podlotki, ale jednak, jak się okazuje, trochę były.
Nie jest to literatura najwyższych lotów, no umówmy się, no to to są typowe romanse z pewną dozą erotyku, z pewną dozą takiego klimatu new adult, trochę tajemnicy, trochę jakiejś zagadki, trochę jakieś takie dziwne wydarzenia zakrawające momentami o kryminały, ale to jest tak udana mieszanka gatunkowa, że naprawdę z dużą przyjemnością mi się to czytało. Jasne, nie będę tego stawiać, wiecie, na piedestale najlepszych lektur ever i nie będę mówić, że to jest równie dobre co literatura piękna, ale w aspekcie rozrywkowym po prostu czytało się to fantastycznie i ekspresowo, bo dwa tomy naprawdę pochłonęłam jednego dnia z, po prostu z ogromną przyjemnością, bez takiego, że no dobra, no muszę przeczytać, bo sobie wymyśliłam challenge, tylko autentycznie bardzo dobrze mi się czytało. I powiem Wam, że jeżeli pomyślę o tym, że Lucyfera i Gabriela i Krew i Popiół napisała ta sama autorka, to trochę mi się to nie mieści w głowie, bo to wszystko, co było toksyczne w Krwi i Popiele, to, co było moim zdaniem czerwoną flagą i co było, co, co nie powinno tam się po prostu było pojawić, to to wszystko jest w Lucyferze i Gabrielu, ale zrobione tak, że chce się to czytać. I nie ma tego właśnie elementu tej czerwonej flagi, nie ma tych elementów cringe'owych, elementów napastowania czy molestowania, tylko po prostu jest naprawdę new adultowy romans z elementami erotyki. Ja to kupuję, bawiłam się przednio. Także wiecie, jakbym miała oceniać kandydata numer trzy na podstawie książki, zdecydowanie wypada najlepiej, dziewięć na dziesięć i wcale nie dodaję punktu za to, że przez okładkę miałam w głowie jeden, jedyny wizerunek Gabriela. Absolutnie to nie o to chodzi. No i w wyniku tego mojego małego walentynkowego challenge'u czytelniczego tytuł Ultimate Celebrity Crush Cat dwa tysiące dwadzieścia dwa dostaje Maciek Radel. Uwielbiam, ale oczywiście całą trójkę uwielbiam, crushuję i nic się w tej materii, podejrzewam, nie zmieni, zważywszy na to, że już dziesięć lat temu crushowałam i nic się do dzisiaj nie zmieniło, będę crushować nadal. To jest po prostu, słuchajcie, mój typ faceta, ciemnowłosy, utalentowany, najlepiej jeszcze w kategorii artystycznej, to już w ogóle cudo. Jedyny, którego pamiętam, który by się z tego zestawienia jakby cech wyłamał, to był Kuba Wesołowski, bo jest blondynem. A tak poza tym to zawsze życiowo jakoś mniej więcej mnie kierowało w tą samą stronę. Oczywiście nie traktujemy tego filmu bardzo, bardzo serio. Dla mnie to był pretekst po prostu, żeby pogadać o książkach, których normalnie bym pewnie w innych okolicznościach tak szybko nie przeczytała, odgrzebać jakieś starsze tytuły, sięgnąć po klasyk, który gdzieś tam kiedyś chciałam przeczytać, ale nigdy się nie składało, więc dla mnie każdy taki pretekst jest dobry. No i przy okazji wykorzystaliśmy temat walentynek i jest jakiś taki film okazjonalny. Tyle w temacie mojego walentynkowego twistu na temat serii Czytam Jak. Dajcie znać w komentarzu, czy którąś z tych książek znacie, czy czytaliście, czy Wam się podobały. Możecie mi też walentynkowo napisać o swoich celebrity crushach. Zrobimy sobie takie kółko adoracji w komentarzach. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, znajdziecie go tutaj, poniżej opcja subskrypcji kanału. Jeżeli tego nie robicie, to polecam wykorzystać ten czerwony przycisk na dole i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!